Ośrodek wypoczynkowy kameralny. W ośrodku dostępny dla wczasowiczów bezprzewodowy internet. Ulica Wczasowa 2, 89 606 Charzykowy K przez Chojnic, telefon 664 33 22, telefon 52 39 50 000, telefon 600 424 208. Ośrodek położony jest w bezpośrednim sąsiedztwie Jeziora Charzykowskiego. Dysponuje pięcioosobowymi domkami z doskonale wyposażonymi kuchniami oraz 2-3 osobowymi pokojami. Każdy pokój posiada łazienkę, telewizor, lodówkę oraz balkon z widokiem na jezioro. Na terenie ośrodka znajduje się pomost wędkarski oraz wypożyczalnia sprzętu wodnego, kajaki, rowery wodne, łodzie wędkarskie, żaglówki. W odległości 10 min jazdy samochodem znajduje się kryty park wodny. Opis miejsc noclegowych. Pokoje w pawilonie 2-3 osobowe, łazienka, lodówka, balkon, telewizor, meble ogrodowe, czajnik elektryczny. Hol. Widok z balkonów. Teren ośrodka. Balkony z widokiem na jezioro. Pokój w pawilonie z aneksem kuchennym 2-3 osobowy, aneks kuch, łazienka, lodówka, kuchenka, czajnik elektryczny, telewizor, meble ogrodowe. Pokoje w pawilonie 3-4 osobowe, łazienka, lodówka, balkon, telewizor, meble ogrodowe, czajnik elektryczny. Domki pięciosobowe, dwa pokoje, w pełni wyposażona kuchnia, łazienka, telewizor, grzejnik elektryczny, taras, meble ogrodowe. Plac zabaw. Charzykowy K przez Chojnic. To niewielka miejscowość letniskowa położona na skraju Parku Narodowego Bory Tucholskie, nad rozległym Jeziorem Charzykowskim. Miejscowość jest znanym w całym kraju ośrodkiem sportów żeglarskich. Olbrzymie Jezioro Charzykowskie stwarza wspaniałe warunki do uprawiania sportów wodnych, a plaże znakomicie nadają się do kąpieli słonecznych. Liczne bary, restauracje, dyskoteki, kino letnie i amfiteatr sprawiają, że nawet wieczorem nie sposób się tutaj nudzić. Dodatkowo w sezonie letnim włodarze gminy zapraszają na szereg imprez plenerowych, zarówno sportowych, jak i kulturalnych. Przystań jachtowa, plan. Konto dot, Charzykowa, kameralny. Pomorze SP, O, O. Ulica Mickiewicza 12. 89 600 Chojnice. 89 060 0076 0000 3200 0121 2670.